Życzę parze młodej dużo wszystkiego najlepszego, ze szczęścia, pomyślności, kasiorki.
To tak jak każdy.
Tak jak każdy. Dużo miłości przede wszystkim.
Wszyscy im życzą wszystkiego, co najlepsze.
No i wszystkiego złożyłeś, co
No ale proszę, a po każdy po kolei indywidualnie.
Aby stosunki ich były najlepsze.
A ja chciałbym złożyć wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, żeby zdrówko było, pieniądze, bo to jest najważniejsze w życiu, prawie. Ale bez pieniędzy nie ma życia.
Dzieci!
Gdzie i pociechy z dzieci.
Dzieci, a nie pociechy.
Pociechy musi być, bo dzieci to muszą być najważniejsze. No. I to, no, tego było.
Ale Ale córki jeszcze nie, nie ma.
Kolega!
Słuchajcie, moi drodzy. Zajebiście, że mogę z wami współpracować.
Teraz
Okej, dobra. Może nie.
Teraz monolog życia, nie?
Może nie jestem aniołem, nie?
No nie.
Ale dobra.
No nie.
Dawaj, dawaj.
Co ma być, to będzie.
Dawaj dalej.
A ty, mój drogi kolego, i tak wszystkiego nie nagrasz, bo cię obkręcę tak, że będę wchodził w kółko i tak wszystkiego nie nagrasz, nie? Ale dobra, możesz nagrać wszystko, co ci się uda nagrać, nie? Dobra. Może być. Dobra, niech będzie. Co was w życiu interesuje, nie? Może być, nie? Bo Denis to jest zajebisty, kurwa, gość, nie? Nie wiem, czy wy go znacie, czy wy go kurwa nie znacie, ale Denis zawsze jest konkretnym gościem. Co by się nie działo, zawsze jest obecny, nie?
Nie, poczekaj, tak nie. To może ktoś następny już.
Ja mogę to kontynuować dalej, nie?
Nie, bo po prostu mikrofon zacięli.
To odcięli ci?
Nie, nikt mi nic nie odciął. Ja dalej mogę kontynuować, bo Denis zawsze był w moim życiu. I nigdy nie powiedział nie.
O, to głupi był.
To co, przekażemy komuś dalej?
No proszę, proszę. Ja chcę zobaczyć, kto dalej coś powie, między innymi poza mną.
To po kolei. Proszę.
Życzę, życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pieniędzy.
Co już powiedział?
Ja dopiero zacząłem, ja się nie skończyłem.
Kurwa serduszkami wykleił, kurde i...
I, i?
Tak, i dobra.
Zaciął się.
To przekazujemy dalej mikrofon.
A co, chcecie moje
Nie, nie wiem. Wszyscy już powiedzieli, co mieli wam powiedzieć.
Nie, no co?
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i, i słodyczy. Babcia wam życzy.
I przekazujemy dalej.
No. Ty będziesz przemawiał. No.
Proszę.
Ja się nie wychylam.
Zrób kratkę.
Denis, co ci mogę życzyć? Żebyś był szczęśliwy, żeby twoja kobieta była zawsze szczęśliwa przy tobie,
Zadowolona.
zadowolona,
I chętna.
Uśmiechnięta.
uśmiechnięta, a chęt, chętna.
I, spe i spełniona.
Tam, ty już miałeś
No.
No jakoś mi to wy- wymknęło.
No nie wiem, Denis, aby było wam bardzo dobrze. Życzę wam tego, naprawdę.
Daj ja jeszcze.
Ode mnie.
Nie, kolega teraz.
Nie. Wyczerpałeś.
Każdy już powiedział, wyczerpał.
Tak.
Po prostu dużo szczęścia i miłości.
Twój czas już minął.
Może.
Miałeś
Przekazujemy tam pani od początku.
Ja nie.
Mów, tu życzenia.
No dobra, no dużo zdrówka, cierpliwości przede wszystkim. Yy, Dużo cierpliwości, jak twoja kobieta będzie miała miesiączkę, oczywiście to jest bardzo ważne. Żebyś znosił jej hormony. E, no dużo dzieci wam nie życzę, no bo to jest też y, dużo cierpliwości. Y, także no, no mówię, no dużo zdrówka.
Czwórka wystarczy.
Nie no, gdzie czwórka? Za dużo. Trójka jak już. Nie, już nie, bo to boli. Dużo zdrowia
Dobra, nie komentuję.
i, i wszystkiego co najlepsze.
Pan już mówił. Pan mówił już.
No nie dawaj mu mikrofonu.
Pani później.
Nie.
Nie?
Ja się nie
Zdrówka, szczęścia, pomyślności, dużo seksu i miłości.
O! Pani pierwsza!
Skromnie i konkretnie.
Potwierdzam.
Wystarczy. Zanosimy tam.
A co to za pani?
Tu nie, już mówił tu. Tu już mówił.
Jemu nie, jemu nie.
Jemu nie.
Ale nie, to się nie liczy.
Tam, dalej, tam dalej.
Daję, dalej.
O, idzie.
Nie, ale Andrzej, powiedz, że to się nie liczy.
Nie podoba.
Młodym zdrowia, miłości, zgody i pociechy w życiu.
O, tu jakaś ładna pani mówi coś, z czego nie, nie wiedzieliśmy.
Ja w przeciwieństwie do przedmówczyni którejś tam z tego życzę im pięciu synów i trzy córki. Wow! I zdrowia, zdrowia i zdrowia i pieniążków do oporu.